No właśnie, no więc to są dowody, które bezsprzecznie, niepodważalnie udowadniają, że jedynym prawdziwym światopoglądem, jedyną prawdziwą religią jest święta religia rzymskokatolicka i przynależność do Kościoła katolickiego jest konieczna do zbawienia.
Co?
No, że jedyną prawdziwą religią jest katolicka religia.
Ja już podejrzewałem z tą Maryją, Karol, ale przepraszam cię, ale to tylko zielonoświątkowa wiara chrześcijańska, biblijna wiara daje zbawienie.
No, katolicyzm jest biblijny, jest jedyną biblijną wiarą.
W jaki sposób jest biblijny? Nie słyszysz tego, co w Watykanie...
No, opiera się na Piśmie Świętym.
W jaki sposób opiera się na Piśmie Świętym?
No na przykład prymat Piotra jest oparty na Piśmie Świętym. Jezus w Ewangelii Mateusza w rozdziale 16 powierza Piotrowi klucze do Królestwa Niebieskiego. Mówi do Piotra, na tobie jako na skale zbuduję mój kościół i bramy piekielne go nie przemogą. I mówi o kościele katolickim, a nie jakimś zielonoświątkowym.
Przepraszam cię. Nie, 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 nie. Jakim kościele?
W ogóle kto założył kościół zielonoświątkowy?
Przecież w liście, przepraszam, w liście do Galacjan jest powiedziane jasno, Paweł mówi, że to przez wiarę jesteśmy zbawieni. Że wystarczy wierzyć w Chrystusa.
No oczywiście wiara jest konieczna do zbawienia.
I że uczynki nie są w żaden sposób.
Oczywiście, że tak. I uczynki są konieczne do zbawienia.
W jaki sposób? Przepraszam, ale tu jest jasno powiedziane. Nie, nie, w żadnym razie.
No uczynki są konieczne do zbawienia. No jasno o tym mówi Pan Jezus, kiedy przychodzi do Jezusa młodzieniec i pyta go, co mam czynić, żeby uzyskać życie wieczne. Jezus mówi, przestrzegaj przykazań. No więc jest jasne, że zbawienie uzyskujemy, oczywiście wiara jest konieczna, ale przez pełnienie uczynków.
Przecież Paweł mówi, że zakon jest martwy, że to jest jak Hagar, on to jest z niewoli. I teraz polegamy na wierze. I Duch Święty daje nam wiarę.
No tak, ale Paweł oczywiście ma na myśli... Ale Paweł ma oczywiście na myśli tylko ceremonialną część prawa żydowskiego. Czyli na przykład Paweł mówi, że obrzezanie nie ma żadnego znaczenia. Paweł pisze, obrzezanie albo nieobrzezanie nie ma żadnego znaczenia, tylko co? Przestrzeganie przykazań. Czyli jest jasne, że zbawieni jesteśmy przez przestrzeganie przykazań.
Nie ma tam nic powiedziane takiego. Znaczy, po pierwsze, to ja chcę ci powiedzieć, że ja wiem to tutaj, że zielonoświątkowe chrześcijaństwo.
Ale w ogóle co to jest za zielonoświątkowy kościół w ogóle? Zobacz, Pan Jezus założył kościół katolicki, a kościół zielonoświątkowy założony został kiedy?
Nie.
W 1900 czy 901 roku.
To jest wiara biblijna, przepraszam. I zresztą ja mam potwierdzenie mojej wiary, ponieważ mamy dary ducha w moim kościele, uzdrawienia, proroctwa.
Ale jak możesz mówić, że to jest wiara biblijna? Jak ty w ogóle interpretujesz Pismo Święte?
Ponieważ czytałeś list do Koryntian, tam jest powiedziane, wymienione są dary ducha.
No oczywiście. No tak,
Więc u was tego nie ma.
ale jak możesz w ogóle interpretować Pismo Święte, nie mając obiektywnego autorytetu do interpretacji Pisma Świętego?
Mam!
To magisterium Kościoła katolickiego.
Pismo interpretuje samo siebie.
Ależ nic podobnego, żeby prawidłowo interpretować Pismo Święte, to należy się trzymać, tak jak pisze Paweł w liście do Tesaloniczan, należy trzymać się tradycji przekazanej przez apostołów i następców apostołów z Piotrem, czyli z z następcami Piotra, czyli z papieżem na czele.
To jest herezja.
Jeżeli nie trzymasz się interpretacji Biblii, która podaje święta Matka Kościół, to popadasz w błąd, popadasz w herezję. Twoja dusza jest zagrożona. Czy ty nie zdajesz sobie z tego sprawy?
Przepraszam. Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a na wewnątrz są drapieżnikami, wilkami, nie?
No właśnie, czy owoce są, zobacz, jakie są owoce w Kościele katolickim.
Poznajcie ich po owocach, a owoce są w moim kościele, tam gdzie jest uzdrowienie.
Szpitale, szkoły, kultura, cała cywilizacja zachodnia.
Ale to ja mam nadprzyrodzone znaki. U nas, czy duch, który przychodzi do nas, mówi o zmartwychwstaniu. I
Ale czytałeś w pierwszym liście do Tesaloniczan, że, czy w drugim liście do Tesaloniczan, przepraszam, że w ostatnich dniach, czyli na przykład w naszych dniach, w których żyjemy, szatan będzie zwodził właśnie przez fałszywe cuda.
no właśnie o tym mówię. To szatan...
No właśnie o tym mówię, że u ciebie w kościele, które jest
Ale czym są objawienia maryjne? Czym są objawienia maryjne? Jak niczym innym, jak diabelskim.
sztucznym, nieprawdziwym Jezusowym, nie Jezusowym kościołem, założonym gdzieś w Los Angeles w XX wieku, prawda? To oczywiście jest, że szatan tam działa nieprawdziwe znaki i cuda, żeby was zwodzić, a wy...
Pismo mówi, żeby badać duchy, żeby zważać na to, jaki duch nam się objawia.
Ale
A objawienia maryjne to jest nic innego jak w liście do Galacjan. Ale choćbyście nawet my, albo anioł z nieba zwiastował wam Ewangelię odmienną od tej, którą myśmy wam zwiastowali.
ty bluźnisz przeciwko Matce Bożej. No właśnie, czy nie czytałeś w Piśmie Świętym, że gdyby nawet anioł z nieba zwiastował wam inną Ewangelię od tej, którą myśmy zwiastowali, to niech będzie przeklęty.
Niech będzie przeklęty. Ale przecież to jest biblijna, to Biblia jest autorytetem.
No to, no i wy właśnie głosicie inną Ewangelię niż Kościół katolicki, który jest prawdziwym Kościołem Chrystusowym.
Przepraszam, przepraszam.
Takie
Idolateria i antychryst.
są skutki po prostu porzucenia jedynego prawdziwego autorytetu, jakim jest magisterium Kościoła katolickiego. W ten sposób powstaje to całe 30 tysięcy w ogóle sekt, odłamów chrześcijaństwa, w którym jest totalny chaos, w którym każdy sobie wierzy w to chce. A przecież obiektywna prawda jest taka, że nie ma zbawienia poza Kościołem katolickim. Jeżeli chcesz zbawić swoją duszę, to czym prędzej porzuć te fałszywe jakieś znaki rzekomo od Boga, pójdź do spowiedzi, pojednaj się z Panem Bogiem w Jego jedynym Kościele katolickim i przyjmij komunię świętą, to może Pan Bóg cię przyjmie do grona swoich dzieci.
Kościół katolicki to jest bałwochwalstwo. To jest po prostu, to jest wielka nierządnica z Apokalipsy. Oni prześladowali i torturowali ludzi, palili ludzi na tłumaczy nawet Biblii, którzy tłumaczyli Biblię, żeby każdy mógł być zbawiony. To wasz Kościół to zrobił i tylko przez Chrystusa Jezusa można do zbawienia dojść, przez wiarę w Niego.
Czekaj, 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 stop, stop, stop. Jak my się kłócimy, to chyba niedobrze wygląda. Tak mi się wydaje. Wiesz co, zróbmy ekumenizm.
Okej, a co to takiego?
Wiesz co? Bo ludzie nie wiedzą, że te różnice między nami trwają i po prostu o nich nie wspominajmy już, nie? Tylko mówmy o tym, co nas łączy i nie wspominajmy o tych różnicach i tylko mówmy o tym, co jest dla nas wspólne i współpracujmy razem przy różnych projektach, że nie trzeba będzie wspominać tego, co nas różni.
Dobra.